Cześć! W tym odcinku opowiem Wam o głośniku Bluetooth B T sześćset dziesięć marki Blow. Jest to nieduży, bardzo przyjemny, kompaktowy głośnik, który na pewno umili nam spotkania ze znajomymi w plenerze, ale również świetnie sprawdzi się w charakterze dodatkowego głośnika do komputera, czy na przykład jako jednoczęściowy soundbar do telewizora. Jest to najlepsze rozwiązanie, żeby polepszyć jakość dźwięku z telewizora. Wbudowany akumulator pozwoli nam na nieprzerwane odtwarzanie muzyki nawet do siedmiu godzin. Głośnik ten jest kompatybilny ze wszystkimi urządzeniami wyposażonymi w technologię Bluetooth. Dodatkowo mamy tutaj złącze U S B, slot na karty microSD oraz złącze A U X, dzięki czemu możemy podpiąć też zewnętrzne źródło dźwięku, na przykład takie, które nie posiada właśnie tego modułu Bluetooth. Dodatkowo posiada on wbudowane radio F M, dzięki czemu nawet nie posiadając urządzeń Bluetooth lub zewnętrznego źródła dźwięku, posłuchamy sobie na nim muzyki. Mamy tutaj dobry stosunek jakości do ceny, nowoczesny design, a zasięg działania tego urządzenia to do dziesięciu metrów. Ten i więcej produktów znajdziecie na blow kropka p l. Zapraszamy!